Jest coś niesamowitego, bracie i siostro. Bóg mieszka w tobie. Jego chwała mieszka w tobie. Amen. Słuchajcie, kiedy czytamy w Starym Testamencie o świątyni i że chwała Boża zstąpiła na arkę, na to, na to, na to, na to wieko, to możemy to odnieść, ten obraz, tą historię do naszego życia. W momencie, kiedy narodziłeś się na nowo, kiedy poddałeś się Bogu, chwała Boża zamieszkała w tobie. Wiecie dlaczego? Bo Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Ale kiedy naradzasz się na nowo, Bóg przychodzi do twojego życia i zamieszkuje w twoim życiu, zamieszkuje w twoim ciele, zamieszkuje w twoim wnętrzu. Bóg Wszechmogący, którego ziemia nie może pomieścić, które ziemia jest podnóżkiem dla Jego stóp, niebo jest tronem, jest potężny, wspaniały, stworzył wszystko, postanowił, że w jakiś niewyjaśniony, duchowy, wspaniały, cudowny sposób poprzez Ducha Świętego zamieszka w twoim ciele. Jesteś wybrany i to jest twoja prawdziwa wartość. To jest to, na czym możesz budować swoje życie. Kiedy ktoś przychodzi i mówi, że jesteś nic nie wart, możesz po- zaśmiać się i powiedzieć, to jest nieprawda, dlatego że Bóg mnie wybrał, dlatego że Bóg mieszka we mnie i Jego wartość, Jego cenność, Jego majestat, Jego blask może być w moim życiu uwidaczniany. Twoja prawdziwa wartość, to kim jesteś, nie jest w tym, jak sam siebie widzisz. Mamy takie różne doświadczenia życiowe. Być może przez całe życie ci powtarzano, może przez całe nastoletnie życie, może przez dzieciństwo, ale tak ci to zapadło w pamięć, że usłyszałeś, że do niczego się nie nadajesz. Może usłyszałeś, że masz odstające uszy i jesteś brzydki. A może usłyszałeś to dużo później, w życiu dorosłym. Może współmałżonek. Może ktoś, kto chciał cię zniszczyć, zamiast budować twoje życie. Powiedział ci coś, co jest zadrą w two- teraz w twoim życiu. Coś, co ciągle cię boli. Przez to ciągle patrzysz i mówisz, ja się nie nadaję, ja nie umiem, nie potrafię. A może inni ci mówią. Chcę ci dzisiaj, bracie i siostro, powiedzieć, że twoja wartość nie jest przez to, co osiągasz w życiu. Twoja wartość nie jest w tym, co posiadasz. Twoja wartość nie dotyczy tego, jak wyglądasz albo jak jesteś popularny. Twoja wartość jest w tym, że należysz do Boga.